Dzień dobry, z tej strony Alek Biesiada. Witam w kolejnym odcinku Zdrowia na wakacjach, mojego specjalnego podcastu, w którym opowiadam o tym, jak zadbać o zdrowie swoje i swoich bliskich przed, w trakcie i po wakacyjnych wojażach. Wszystkie materiały znajdziecie na stronie zdrowie na wakacjach kropka p l, a także na moim blogu w specjalnej zakładce na wakacjach. Przypominam adres strony lekarz rodzinny kropka blog. Dziś o kleszczowym zapaleniu mózgu. Planujecie wycieczkę na Mazury? Wypad do lasu? Wyjazd na wschód? Warto rozważyć szczepienie. Spośród wszystkich wirusowych zakażeń ośrodkowego układu nerwowego, które są odnotowywane w naszym rejonie Europy, to właśnie to, spowodowane przez ukąszenie kleszcza, jest najczęstsze i obarczone wyjątkowo ciężkim przebiegiem oraz ryzykiem rozwoju poważnych, często nieodwracalnych powikłań. Jeśli jesteście narażeni na zakażenie wirusem kleszczowego zapalenia mózgu, to warto rozważyć szczepienie nawet wtedy, kiedy nie wyjeżdżacie na wakacyjne podróże. Na przykład jeśli mieszkacie w rejonie, w którym występuje wiele kleszczy, zwłaszcza kleszczy, które przenoszą K Z M. Jeśli mieszkacie w miejscu, które ma dostęp bezpośredni do ogródka, do lasu, często przebywacie w takich miejscach, przynosicie do domu wiele kleszczy, to zdecydowanie zachęcam do tego, aby się zaszczepić. Zwracam też uwagę, że na zakażenie wirusem kleszczowego zapalenia mózgu jesteśmy narażeni nie tylko poprzez ukąszenie krwiopijnego kleszcza, ale również przez picie koziego mleka niepasteryzowanego, owczego mleka, a także spożywanie przetworów mlecznych z mleka niepasteryzowanego z rejonów endemicznego występowania kleszczowego zapalenia mózgu. Choroba cechuje się sezonowością, to znaczy zachorowania na K Z M występują w określonych miesiącach, głównie od maja do przełomu października i listopada. No to jest oczywiście spowodowane głównie sezonowością występowania kleszczy. Aktywność kleszczy przypada właśnie od marca do października. Idealne środowisko dla życia kleszczy to lasy liściaste, leszczyny, trawy, a więc jeśli wybieracie się w celach turystycznych, sportowych w rejony bogate w taką właśnie szatę roślinną, warto rozważyć wcześniejsze zaszczepienie się. Pamiętajcie, że zakażenie wirusem kleszczowego zapalenia mózgu mm, i mózgowa postać tej choroby mogą spowodować trwałe następstwa, głównie neurologiczne, takie jak drgawki, afazja, nieodwracalne niedowłady i porażenia kończyn, czy też zaburzenia psychiczne, w tym spadek I Q i depresję. Przed kleszczowym zapaleniem mózgu oraz jego powikłaniami można uchronić siebie i swoich bliskich poprzez zgłoszenie się na szczepienie.
Szczególnie zalecam szczepienie, jeśli mieszkacie lub wyjeżdżacie w województwo podlaskie, warmińsko-mazurskie oraz wybrane rejony świata. Listę tych rejonów znajdziecie w, na mojej stronie zdrowie na wakacjach kropka p l po wpisaniu kleszczowe zapalenie mózgu na stronie internetowej mojego bloga. Ponieważ tych rejonów jest wiele, to nie będę ich tutaj wymieniał, ale są tu kraje zarówno z Europy Środkowej, Południowej, jak i z Europy Wschodniej. Szczepienie jest jedynie zalecane, żaden kraj nie wymaga zaszczepienia się, to jest nie wymaga zaświadczenia odbycia szczepienia przeciw K Z M w Międzynarodowej Książeczce Szczepień. Szczepionka ma y, skuteczność w okolicach dziewięćdziesięciu pięciu procent po podaniu drugiej dawki i ponad dziewięćdziesięciu sześciu procent po podaniu trzeciej dawki. Należy rozważyć rozpoczęcie szczepienia przeciwko K Z M już w czasie zimy lub wczesną wiosną, bo to pozwoli wytworzyć przeciwciała i wysoką ochronę przed zakażeniem od samego początku aktywnego okresu bytowania kleszczy. W ostateczności można zastosować tak zwany schemat przyspieszony, to znaczy drugą dawkę, w zależności od producenta, podaje się tam w siedem albo czternaście dni od pierwszej dawki, a trzecią, również w zależności od producenta, po dwóch tygodniach albo po pięciu do dwunastu miesiącach od podania drugiej dawki. Odporność pojawia się po dwóch tygodniach od podania drugiej dawki, a więc najpóźniej należy zaszczepić się miesiąc przed planowanym wyjazdem w miejsce, gdzie będziemy mieli nasilony kontakt czy ryzyko kontaktu z kleszczami. Dawki przypominające dlatego szczepienia niestety są konieczne. Trzy lata po podaniu ostatniej dawki szczepienia podstawowego, a potem w zależności od wieku co trzy bądź co pięć lat. Także ta szczepionka nie chroni do końca życia. Zwracam Waszą uwagę także na to, że jeśli pracujecie w szczególnym typie narażenia, myślę tutaj na przykład o żołnierzach zawodowych, którzy często mają ćwiczenia na poligonach, myślę o leśnikach, to są to grupy zawodowe, które w szczególności powinny wziąć pod uwagę zaszczepienie się przeciwko kleszczowemu zapaleniu mózgu. To wszystko na dziś. Zapraszam na bloga lekarz rodzinny kropka blog w zakładce na wakacjach. Więcej informacji. Dużo zdrowia.